Otwiera się w każdej szkole w stosunku ta, do, przynajmniej w tych systemach w miastach, bo jak są szkoły prywatne, mówię niepubliczne, to one robią jak chcą, inaczej funkcjonują. My otwieramy, generalnie zasada jest taka, że się otwiera oddział, najpierw ten dla dzieci obwodowych, prawda? No mamy te obwody. Ja też nie jestem szczęśliwy, że mamy obwody, bo sprawę by nam załatwiło e, samo, gdyby tych obwodów nie było, bo rodzice by wybrali szkoły i e, same szkoły by się te słabsze po prostu zlikwidowały. Oczywiście, oczywiście tak. Za sekundkę, za sekundkę, bo my musimy już niestety wyjść, a chcę dokończyć jedno zdanie. I chciałbym, żebyście Państwo mieli świadomość tego, że jeżeli otwiera się jeden oddział, dajmy na to w szkole X na drugim końcu miasta i on się otwiera i otwiera się następny, bo jest tam tyle dzieci obwodowych, powiedzmy dwadzieścia sześć, to my musimy w pierwszej kolejności dopełnić obwód, który się otwiera, zanim podejmiemy decyzję o otwarciu tak zwanego ekstra oddziału w szkole, która w obwodzie ma mało dzieci.
Panie prezydencie, a może warto zmienić po prostu obwód, żebyśmy my mieli więcej dzieci w obwodzie i tu nie będzie problemu likwidacji.
I to jest też, to jest, drodzy Państwo, drodzy Państwo, obwód wyznacza się zgodnie z tą zasadą, że jest cztery kilometry bodaj na pieszo, tak, do szkoły. Do czterech kilometrów my musimy zapewnić dzieciom na pieszo dojście do szkoły. W związku z tym
Czyli od szkoły osiemnastki stąd jest jakieś dwa kilometry sześćset metrów.
do czterech kilometrów. I teraz,
To dlaczego na przykład szkoła numer trzy nie może być połączona z integracyjną szkołą na Bandrowskiego?
ale droga pani,
Tam też są również małe integracyjne klasy, tak samo tutaj i to jest też cztery kilometry.
ale droga pani, ale droga pani, czy, czy ja się nie wyraziłem z, z jasno dzisiaj?
My nie mamy klas integracyjnych, tu jest wysoki poziom szkole, nie ujmując nikomu.
Dzisiaj, drodzy Państwo, no nie ujmując nikomu, ale jednak pani ujęła.
No nie.
No, drodzy Państwo,
To byśmy nie przychodzili spoza obwodu.
drodzy Państwo, jeszcze raz powtarzam, jesteśmy na etapie, w którym możemy decydować dzisiaj, czy proponować wszystko, ale my nie mamy dzisiaj nawet propozycji konkretnej, ponieważ nie zostały one, nie zdążyły.
Nie no, propozycję z tego co słyszeliśmy daliście, tak?
Zanim nie zdążyły.
Tylko nie poparte żadnymi liczbami.
Drodzy Państwo, to jest, to jest, jeszcze raz powtórzę, to jest jedna z opcji rozważana, która była na spotkaniu z radnymi.
Tyle zrobiliście.
Nie zdążyliśmy nawet na poważnie usiąść nad tym tematem. Nie zdążyliśmy, drodzy Państwo.
Natomiast rodzice usiedli poważnie nad tematem i to jest najważniejsze.
Nic. Dlatego, Dlatego cieszę się, cieszę się, bo nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Drodzy Państwo, nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Rozpoczęliśmy dyskusję o demografii w Tarnowie, natomiast jeszcze raz powtarzam, żadnej propozycji łączenia dzisiaj na stole w postaci uchwały, w postaci danych nie ma. I po dzisiejszym spotkaniu ja mam też sytuację dzięki Państwu jasną.
Przepraszam bardzo, panie prezydencie.
Szkoła, natomiast...
Tak. Przepraszam, panie prezydencie.
Ale kto, kto Państwu takie coś powiedział?
Dobrze, posłuchajmy pani.
Ale kto Państwu tak powiedział?
Przepraszam, panie prezydencie.
No bo, drodzy Państwo, kto tu zarządza w tym budynku? Przecież nie ja.
To nie dyrektora budynku, tylko pana.
Przepraszam, panie prezydencie. Czy mogę zabrać głos?
Tak.
Króciutko. Panie prezydencie, pani prezydent, ja myślę, że głos rodziców wybrzmiał tutaj jasno. Vox populi, vox dei, jeżeli mamy to załatwić po bosku, prawda, na sposób boski. Natomiast bardzo bym prosiła, bo pan prezydent, wydaje mi się, że zrzuca wszystko na pana dyrektora. Bardzo bym prosiła posłuchać rodziców. Bardzo serdecznie dziękuję, że my mamy takich fantastycznych rodziców. Zawsze mieliśmy, zawsze mogliśmy liczyć na państwa pomoc przy tworzeniu również Szkoły Podstawowej numer dwadzieścia cztery i ci rodzice też jeszcze trwają przy nas cały czas. Bardzo serdecznie Państwu dziękujemy. To jest nie do przecenienia, to jest potężna siła i bardzo Państwu ja jako przewodnicząca Solidarności dziękuję i proszę, apeluję do pana prezydenta, żeby nie zrzucać na pana dyrektora.
Drodzy Państwo, drodzy Państwo, ponieważ jeszcze piętnaście minut już jestem po czasie, ja jeszcze raz powiem jedną rzecz. Dla mnie, dla mnie osobiście, żeby proponować cokolwiek radnym, położyć na stół i powiedzieć, taka jest moja propozycja, nie wyobrażam sobie, żebym nie miał mieć wsparcia dyrektora i przynajmniej państwa częściowej akceptacji. Ale, ale dlatego, drodzy Państwo, dlatego mówię, że jeszcze raz, to dyrektor jest dla mnie dzisiaj najważniejszy w rozmowach o...
Ale dyrektor nie.
Nie, czy, czy Państwo mi pozwolą?
Przepraszam, panie prezydencie, ale pan prezydent myli jedno, jedno pojęcie pan, pan myli.
Nie, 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 stop, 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 stop. Drodzy Państwo,
Dyrektor jest dyrektorem szkoły, a pan jest organem, jako prezydent miasta, organem prowadzącym.
prowadzący dla wszystkich szkół, dla wszystkich szkół, ale drodzy Państwo, jeżeli ma być coś zrobione po Bożemu, a w przypadku teraz jakichkolwiek zmian w sieciach szkół, muszą one być, muszą one być wydyskutowane i wypracowane.
Więc nie dyrektor decyduje, tylko prezydent decyduje.
Ale słyszy pan y, tutaj zdanie rodziców, teraz wystarczy publicznie powiedzieć, cofam ten pomysł, nie biorę go pod uwagę i temat załatwiony.
Ale nie było takiej, drodzy panowie, ale
Ale trzeba to publicznie powiedzieć.
Tu potrzebny jest cud, drodzy Państwo.
ja... Nie, żaden cud. Drodzy Państwo, żaden cud.
Czy może pan prezydent teraz zadeklarować, że, nie, że jeżeli my jako rodzice nie wyrażamy na to zgody, tematu nie ma?
Drodzy Państwo, drodzy Państwo, jeżeli, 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 jeżeli Państwo nie znajdziecie w tym pomyśle żadnego plusa,
Ale nie znaleźliśmy, rozumie pan?
jeżeli Państwo,
Trzeba się publicznie wycofać przy ludziach, powiedzieć, odrzucam ten pomysł, nie było go, przepraszam za zamieszanie, wychodzę. Ale trzeba to zrobić z twarzą, ale to trzeba umieć.
Pomyliłem się, po prostu.
dobrze, to, to może inaczej, drodzy Państwo. Nie, nie kółek. Drodzy Państwo, drodzy Państwo, jeszcze raz chciałbym to powtórzyć i powiedzieć. Nie ma na stole dzisiaj, dzisiaj żadnego, nie ma, ale czy Pan pozwoli mi dokończyć? Czy Pan pozwoli mi dokończyć? Dziękuję. Bo mimo wszystko funkcja, w której jestem dzisiaj, nie jest wdzięczna. Ja to biorę na klatę. I co więcej, co więcej, bo Pan przed chwilą e, powiedział tutaj, że e, żebym powiedział, wycofuję się z pomysłu, e, nie ma tematu. Drodzy Państwo, drodzy Państwo, jeżeli, jeżeli taki pomysł, jeżeli taki pomysł położyłbym na stole, po dzisiejszym spotkaniu powiedziałbym sorry, wycofuję się. Nie ma. Ja, drodzy Państwo, ja, ja nie mam w zwyczaju na siłę, na siłę, jeżeli do czegoś nie jestem przekonany w stu procentach, nie mam w zwyczaju czegoś pchać. Nie, nie, be, nie będę Państwa na siłę uszczęśliwiał. Proste. Nie będzie, drodzy Państwo, nie będzie, nie będzie łączenia ze szkołą numer trzy.
To teraz jeszcze raz, trzeba się publicznie z tego wycofać.
Nie, nie będzie łączenia.
Proszę Państwa, ale bardzo bym prosił o zachowanie naprawdę już porządku, tym bardziej, że czas jest taki, jaki jest, a czasami taka jałowa dyskusja naprawdę do niczego nie prowadzi, więc bardzo Państwa proszę i też proszę, żeby zadawać pytania konkretnie i celowo w takich kategoriach, jakie one tutaj dotyczą.
Nie.
Proszę Państwa, tutaj ja się tylko wypowiem w jednej kwestii. Nie ma tutaj naszych sąsiadów, więc bardzo bym prosił jednak, ta dyskusja bardzo mocno zeszła na naszych sąsiadów, a niekoniecznie jest to sytuacja komfortowa dla nich, bo oni też by się pewnie chcieli wypowiedzieć, a nie mogą. Więc bardzo o to proszę, o co prosiłem na samym początku naszego spotkania. Natomiast yy, kwestia dotycząca tego, co będzie, to myślę, że Państwo usłyszeliście yy, takową informację. Yy, jakie inne pomysły mogą się pojawić, czy pojawią się, nie wiem. Natomiast jedno z tego, co tutaj zostało powiedziane, wynika dość jasno i dość rzeczywiście. Proszę Państwa, ja nie będę przedłużał, bo to nie o to chodzi. Jaką szkołą jesteśmy, wszyscy wiedzą. Jaki mamy nabór, też wszyscy wiedzą. Natomiast ja tylko jedną rzecz powiem na zakończenie, że siak czy owak ten temat, proszę Państwa, będzie wracał. Każdy ten temat od siebie odsuwa. Ja też ten temat od siebie odsuwam, żeby było jasne, bo nabór i liczba dzieci w Tarnowie jest taka, jaka jest i większa na dzień dzisiejszy nie będzie. Natomiast yy, czy jest w ogóle, czy można brać w ogóle pod uwagę taka, taką rzecz, jaka tutaj została położona, czy zasugerowana, bo to nawet nie jest temat, który jest i w stu procentach jest aktywny. To już to wybrzmiało z Państwa strony, wybrzmiało z, ze strony i Rady, Rady Rodziców, wybrzmiało ze strony nauczycieli. Natomiast yy, ja bym skłaniał się do tego, że ta dyskusja to niech będzie początkiem, tylko już jakieś stanowisko jest zajęte. Po prostu jest to stanowisko wypracowane w jakimś stopniu i to stanowisko przez Państwa jest zajęte. Tak mi się wydaje. Nie wiem, czy jestem w błędzie, czy nie, ale sądząc po tym, przysłuchując się tej dyskusji, to jakieś stanowisko na pewno Państwa jasne, klarowne jest tutaj wypowiedziane i jasno zasugerowane panu prezydentowi. To, to tyle z mojej strony. Dziękuję.
Dziękuję, dziękuję panie dyrektorze. Dziękuję panie dyrektorze. Nie wiem, czy się raz, raz.
Drodzy Państwo, tak jak uprzedzaliśmy na początku, o osiemnastej zaczyna się ta gala jubileuszowa, znaczy Tarnów Pierwsze Niepodległe. Natomiast ja Pana przeproszę, mimo wszystko. Przeproszę, dla, że w ogóle rozpoczęliśmy ten temat publiczny. I trochę mnie ta sytuacja też sporo nauczyła. To znaczy, żeby najpierw w bardzo wąskim gronie po, po prostu coś przemyśleć. Nie, drodzy Państwo, najpierw, najpierw coś, najpierw coś spróbować przemyśleć, najpierw przepracować go bardzo dobrze, a dopiero później pokazywać cokolwiek, bo każda nasza dzisiaj, nawet najmniejsza y, y, sugestia może wywołać tego typu poruszenie. Dla mnie naprawdę to jest bardzo ważna lekcja, bo materia akurat edukacji jest, drodzy Państwo, zobaczcie, niezwykle elektryzująca. Ja się nie dziwię, że Państwo jesteście tutaj tak tłumnie, bo to, co najbardziej człowieka dotyka, to jego dobro dziecka. Dobro dziecka, dobro szkoły. Szkoła jest takim elementem. Ja mam też lekcję i dlatego, dlatego przepraszam, bo, bo myśmy najwidoczniej za wcześnie tę dyskusję zaczęli. I przyznam szczerze, że to też jest dla mnie duża lekcja w tym kontekście, że temat, który za sześć lat do nas zawita, nie jesteśmy na niego dzisiaj jeszcze gotowi na dyskusję na ten temat. Nie jesteśmy gotowi, będziemy starali się i dlatego, dlatego tutaj Państwu mówię, że ja na pewno tego połączenia trójki z dwudziestką czwórką nie położę, wbrew wam. Nie położę.
Może nie będzie tego problemu, jak się miasto będzie rozwijało.
Nie będzie, drodzy Państwo, i tu schodzimy znowu na taki, na taki bardzo grząski grunt, bo niestety wszystkie miasta stutysięczne w Polsce mają ten sam problem, a nawet gorszy.
Ale Rzeszów jest na plusie.
Częstochowa, często, ale Rzeszów jest stolicą województwa, no przykro mi, skrzywdzili nas w dziewięćdziesiątym ósmym roku, mam takie samo zdanie. Straciliśmy status województwa, niestety nie ja o tym decydowałem. Ale drodzy Państwo, w innych miastach mają gorzej. pięćdziesiąt tysięcy w Częstochowie, w Bytomiu osiemdziesiąt tysięcy stracili mieszkańców. Ten temat przed nami. Nie jesteśmy na niego gotowi. Ja na pewno nie chcę zrobić nic, co by, drodzy Państwo, zmieniło sytuację tej szkoły, dobrej szkoły, po przejściach. Ja mam tę świadomość, sam głosowałem za jej utworzeniem, drodzy Państwo.
Też y, nauczycieli po przejściach. Natomiast my musimy usiąść wspólnie, najlepiej jakby to zrobili dyrektorzy, bo to, drodzy Państwo, oni, dyrektorzy będą mieć z tym problem też duży. Mówię dyrektorzy szkół, ja nie mówię teraz już o tych dwóch dyrektorach, ja mówię o wszystkich dyrektorach, bo mamy jeszcze przez pięć lat względny spokój. Przez pięć lat.
Ale to w każdym aspekcie naszego życia, nie tylko szkół, bo tak samo społeczeństwo się starzeje, będzie problem z emeryturami i z wszystkim. No po prostu takie są fakty, no po prostu jest problem demograficzny w całej Polsce, prawda?
No, droga Pani, dlatego, dlatego, dlatego budujemy na przykład, czy chcemy budować Centrum Opieki Senioralnej, nowe zakłady opiekuńczo-lecznicze.
No więc właśnie, no.
To są nasze wyzwania.
To jest globalny problem.
Tak, to są nasze wyzwania. Natomiast, drodzy Państwo, po dzisiejszym spotkaniu ja zachęcam jeszcze, ja zachęcam jeszcze, bo pan dyrektor pewnie, być może macie Państwo pytania, wiem, że były, miały być poruszane też tematy jeszcze inne, obiadów i innych kwestii. Natomiast y, ja Państwa zostawiam dzisiaj, mam nadzieję, trochę uspokojonych. Trochę. Ja nie oczekuję teraz, że, że dostaniemy brawa na końcu, natomiast jeszcze raz to podkreślę, że nie było takiej opcji czy takiej propozycji na stole w postaci gotowej uchwały. Idziemy z tym, zbieramy teraz, zbieramy teraz poparcie. Nie. Nie będzie. Nie będzie takiej uchwały z prostej przyczyny. Nie jesteście ani państwo, ani dyrektor do tego przekonani.
A nie rozważał pan zmniejszenia liczebności klas?
Jeżeli,
I to by rozwiązało chyba.
droga pani, na to trzeba mieć pieniądz, a my tego pieniądza nie mamy.
No ale to i tak
Ja naprawdę, niech mi pani wierzy, ja bym wolał być w sytuacji, w której mogę iść i rozdawać. A ja niestety jestem w sytuacji, w której muszę zastanowić się, czy prawa noga, czy lewa noga powinna być teraz przykryta kołdrą. Nie? Tak, tak jest zawsze w takiej sytuacji.
A jest pomysł rozważany przejęcia obwodu trójki przez dwudziestkę czwórkę? Przejęcia obwodu na zasadzie takiej, że trójka by wtedy była w systemach zablokowana nabór do trójki. Czy to jest...
Dro, drogi panie, nie ma żadnych dzisiaj. My jesteśmy na etapie, w którym się dyskusja o demografii w ogóle w Tarnowie zaczęła. Zaczęła. My pokazaliśmy te dane po to, żeby wszyscy wiedzieli, co nas czeka. I spróbowali się zmierzyć z działaniami, które należy podjąć albo można podjąć. Nie ma dzisiaj ani decyzji, ani dyskusji. Mam jasne Państwa stanowisko i dla mnie to jest wystarczające na dzisiaj, jeżeli chodzi o kwestię łączenia.
Nie jesteście Państwo zainteresowani. Tyle.
Jedno słowo. Czy pan prezydent obieca nam, że nie będzie nic bez nas?
Tak, tak mogę obiecać.
Dziękuję bardzo.
Tak mogę obiecać, bez problemu. Droga Pani, droga Pani, gdybym, gdybym, to się nagrało, dzisiaj są, dzisiaj są lepsze metody niż pismo.
Nagrało się.
Dzisiaj są lepsze, lepsze metody niż pismo. Natomiast, drodzy Państwo, jeszcze raz powtarzam, jestem tutaj, mo- mogliśmy naprawdę, nie podejmując tego tematu, bo nie było uchwały, nie ma uchwały, nie będzie jej w lipcu, w listopadzie, nie będzie jej w grudniu, nie będzie.
Ale i tak przyjdę.
Zapraszam. Wszystkie sesje są otwarte. Natomiast, drodzy Państwo, to, co chciałbym powtórzyć jeszcze raz. Dyskusja i otwartość i informacja o tym, co nas czeka. Ile dzieci jest, ile dzieci będzie i jak sobie z tym w przyszłości poradzić. Jeszcze raz mówię, możemy nie robić nic, bo taka też opcja przez sześć lat jest. Być może w międzyczasie zmniejszą, zmienią rejonizację. Możemy też nie robić. Natomiast proszę mieć też tę świadomość, że w szkole tutaj, w szkole numer dwadzieścia cztery, za dwa lata w obwodzie będzie osiemnaście osób. Czyli tak, ale jeszcze raz powtarzam Państwu, jaki jest mechanizm. Najpierw dopełniane są obwody, które są uruchomione, o ile są chętni, a dopiero, a dopiero w drugiej kolejności szkoły mogą dostać zgodę na utworzenie kolejnego oddziału.
O ile są chętni, chciał pan dodać. Właśnie, tych chętnych, jak wiemy, nie ma pan. Bo mówi, mówił pan o piątce, która jest na wielkim osiedlu, jakoś chętnych nie ma, bo rodzice po prostu, yy, część tych dzieci jest tutaj, w tej szkole.
I dyskusja o piątce, drogi Pani, dyskusja o piątce też nas czeka.
Więc nie mówmy o tym, ile jest dzieci, tylko ile jest chętnych, a nie z rejonu.
I, i dyskusja o piątce też nas czeka.
Jeżeli, jeżeli można, ja się staram cały czas myślę, w jaki sposób sformułować swoje pytanie, żeby tak jakby nie przeszło bez echa znowu.
Tutaj są dzieci z piątki.
Czy oprócz analiz demograficznych były jakiekolwiek analizy ekonomiczne w tą stronę prowadzone, czy opieramy się tylko na demografii w tych rozważaniach?
Proszę Pana, opieramy się przede wszystkim na demografii. O...
Czyli nie mamy analiz ekonomicznych tego pomysłu tutaj.
Pan co, mamy analizy dokładnie każdej szkoły, każdego ucznia. Wiemy, ile nas kosztuje, ile w subwencji, w subwencji, ile od nas. Wiemy, jakie są dopłaty, wiemy, jak finansujemy szkolnictwo niepubliczne. Te kalkulacje wszystkie mamy.
Mhm.
Teraz jest kwestia krzyżówek, przewidywania przyszłości, prognoz liczebności klas, liczebności uczniów, liczebności systemu i symulacji, jakie możemy za...
Czyli wchłonięcie trójki będzie oszczędnością dla miasta.
Wszystkie dane, które w tej chwili mamy, są ściśle policzone i to są konkretne cyfry. Tutaj nie ma czegoś niepoliczalnego.